Dzień dobry, witam serdecznie. W kolejnym odcinku zagrajmy w Outlast. Idziemy dalej w tą chore miejsce. I cóż.
They're in my blood and they want to get out. You can feel.
Mm, polecam walić głową. To po pomaga zawsze. Tylko gdzie mam iść? Oh yeah, tutaj mam iść. No dobra. Czy w takim razie tutaj może są jeszcze jakieś otwarte? Co to jest? Oh, okej. Tam nie doskoczysz, co? Przyjacielu. Się da otworzyć? Nie, ale znalazłem wreszcie wyjście. Cudownie. Tutaj również się nie da tego otworzyć. Tam był jakiś koleś. No dobra, choć w takim razie może nie wypuszczajmy ich wszystkich. Choć nie, nie da się tego otworzyć z wewnątrz, czy od wewnątrz. No to jedynym sposobem jest przejście tędy. Nie idzie teraz? Aha, tam. Wow! Mój Boże! Musiałem mieć tę pieprzoną, pieprzoną, pieprzoną wizję.
What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
They're in my blood and they want to get out.
You like to watch? It's sick. You're sick.
Ja jestem chory? Jezus Maria. Patrzcie na siebie. Um.
Hey! No! Hey, you... Oh, I... Uh...
Chciałem coś powiedzieć. Mogę to otworzyć? Nie mogę. To była jedyna osoba, która w miarę normalnie zaczęła ze mną rozmowę tutaj. Tutaj są jakieś drzwi. Oczywiście nie da się ich otworzyć, bo trup leży. Przesunięcie trupa to już wykracza poza nasze umiejętności. Jest kolejny trup. Ten może ma kaburę. Cokolwiek. Nie wiem, gaz pieprzowy. Kurwa.
My blood and they want to get out. You can feel.
Aha, jesteśmy po drugiej stronie. No dobra. Tędy da się przejść. No ja jeszcze tego nie chcę robić. Chcę zobaczyć. To się da otworzyć? No. Cudownie. Chodźmy w takim razie tym gzyms. O, nie, nie, no nie bez problemu. Po prostu idę tam, gdzie były te dwa roznegliżowane wariaty, ale no problem. Szczegół, że oczywiście tam była cała masa prętów, pałek, innego gruzu, którego mogłem wziąć do obrony. Nie! Po co idziemy na żywioł?
Wait until I finish. Oh, but I saved some for you.
Przecież to jest takie w modzie.
Idź za śladami krwi. Yeah. The contamination. Coś, czy coś innego. Zapisywanie gry. Przestań mi chować tą kamerę, cholera. On działa z opóźnieniem. Może coś jest? Bateria, cokolwiek. Skitram się w tym miejscu, nikt mnie nie znajdzie. Do końca zasranego świata. Albo chociaż tego miejsca. Ślady krwi raczej, raczej prowadzą na górę. Na szczęście tego się nie da otworzyć. Jest w ogóle jakiś but chyba. Widzę kamerę. Tam nic nie widzę więcej. Chodźmy dalej na górę. Okej. Okay. Powiedział, że wraz z krwią można wydostać się tylko dołem, ściekami, ściekami. Mówisz? To może tam zejdziesz i sprawdzisz? Ach. Jak? Zobaczmy nową notkę. Helen, twoje dane kontaktowe dostałem od doktora Zeichnera. Piszę do ciebie w związku z odejściem od wspomniane, od wspomagania terapii sz... Co? Sztuką? Od wspomagania terapii sztuką. Mój pacjent Martin Achimbut poczynił dzięki tej terapii ogromne postępy. Niestety odkąd zakazano dalszego prowadzenia tego rodzaju ćwiczeń, w ciągu tygodnia jego schizofreniczny stan wraz z przekonaniem, że ktoś tam na górze go woła, niewyobrażalnie się pogorszył. Proszę pozwolić mu malować palcami. Te kilka dolarów, które oszczędza się na farbie, są niczym w porównaniu z kosztem klozapiny. Nie rozumiem polityki, którą, która kieruje, którą kieruje się Murkoff, bo wygląda na to, że zakład chce, by pacjenci stali się jeszcze bardziej odizolowani od świata. Proszę wziąć pod uwagę moje obserwacje, doktor Neil Wolfram. Wolfram. Okej. Czyli był tu jednak ktoś normalny. Tu nie ma nic. Czyli co, muszę tu zejść? Chyba tak. Yeah, fajnie. Poszedłem do tego miejsca, gdzie były te zamknę... Zamykaj ze sobą drzwi, spowolnisz swoich oponentów. What the fuck? Będą mnie gonić. Exit!
Shut up! Face!
Okej. Sprawdzę jeszcze jednak tamto miejsce. Wiem, że łażę wolno, ale... You, hello.
They weren't experiments. They were rituals. A conjuring.
Przyzwanie. Przyzwanie czego? Dobra. Reasumując, nie chcę wiedzieć czego. Jest komputer? Mogę go użyć? Nope. Chwilę mi się kamera skończy. No dobra, w takim razie otwórzmy to. Musimy chyba iść na drugą stronę. Tam zobaczymy, co się będzie działo. Mhm. Mhm. No problem. Nic a nic.
I like you to stay quiet.
Nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie. Nie widziałeś mnie. Prawidłowo. Dobra reakcja.
Like a fucking firecracker.
Oh yeah! Oni mnie mogą tak długo gonić? Chyba tak. Fuck. Tu mnie nie znajdzie. Aha! Niesamowita. Okej, dobra. To chyba rozwiązało mój problem. Tylko że... No nie, no tamten sobie siedzi dalej w tym miejscu. Ten sobie idzie i... O, bardzo ładnie, że on poszedł. Haha! Wykiwałem go. <laughs> Jestem kozak. Doskonale. Yo, co słychać? Nie przeszkadzaj sobie. Nic a nic. Zupełnie. Chciałbym, żebyś był cicho. Jestem cicho. Bardzo cicho. Okej. Zróbmy zatem. Tu jest jakiś włącznik. Bardzo mnie to cieszy, więc zróbmy tak. Łup w to i łup w to.
Nie ufam. Nie ufam. Ha! Pięknie. O mój Boże. Albo na razie wybieram zajebiste szafki, albo oni są tak zaprogramowani. Chciałbym, żebyś był cicho. Byłem cicho. Kamać! Okej, dalej otwarte. Yeah! Ninja. Ninja activated. Very ninja. Oh, the fuck! Okej. A! Wiedziałem. Aha! To mnie nie dogonisz. Wow. To jest. Doskonale. Idzie perfekt po prostu.
We gave him a chance.
That we did.
I'd say we were more than fair.
Paragons of patience.
Job-like in the suppression of our desires.
But now, now we indulge.
Now, yes,
His tongue and his liver.
yours.
Mine.
Okej. Panowie tacy troszkę agresywni. Generalnie. Nie podoba mi się to miejsce ani trochę. Można przejść bokiem. Czy te drzwi da się otworzyć? Oczywiście, że nie. Przydałoby się więcej baterii. Bo mam sześć, no można powiedzieć pięć, bo jedna to zaraz włożę. Dobrze, wejdźmy tędy. Um, tam nie ma co iść. Musimy iść tędy. Czy ja muszę iść do tych wariatów, na serio? Do tych dwóch golasów? Nope, nie tędy. To jest trochę za blisko okna. Danger zone, danger zone. Na kolizyjnym z wariatem, na kolizyjnym z wariatem, powtarzam. Oh yeah. Um, wejdź tu. Dziękuję bardzo.
Um, notatki. O mój Boże. Murkoff Corporation. Uwagi dotyczące użytkowania. Odpowiednia konserwacja, utrzymanie Purge Gate jest kluczem do, dla bezpieczeństwa projektu Walrider. W tym celu należy zapoznać się z instrukcją Murkoff Corporation oznaczoną kodem jakimś tam lub zwrócić się o pomoc do osoby nadzorującej, która posiada odpowiedni certyfikat bezpieczeństwa. Ui. Um, dobra, poszukajmy może jakiejś baterii. O, o wilku mowa. Świetnie. Było warto tu wejść. Choć najchętniej przywitałbym A K czterdzieści siedem albo coś porównywalnego. Bo bez tego to ani rusz po prostu w takim miejscu. Tu są rozwalone oczywiście. Tam nic nie widzę. Idź za śladem krwi. Yeah, tutaj też nic nie ma. Cudownie. Dobra, tego się nie da otworzyć. Potrzebna... Co? Potrzebna karta magnetyczna. Jak mam zdobyć kartę magnetyczną, co? O, mój Boże. Czyli muszę iść tędy, co? Zajebiście. No ten to jest uroczy po prostu. Hej, wezmę sobie jego głowę. No problem, bro. Hmm, karta do łaźni.
Get flushed with the rest of us.
Okej. Nie podoba mi się to, że tamten uciekał szybem wentylacyjnym. Mam nadzieję, że grubasek nie idzie. Okej. Przynajmniej teraz mi się całkiem... Jestem zadowolony, że są te kraty. Karta! Otwierać! Nowe zadanie, wyjdź z łaźni. Cudownie. Trochę podtrzymam, najwidoczniej spalę tą baterię do końca. Wtedy będę mógł sobie wymienić na nową. I tak w cholerę nic nie widzę. Okej. Okej. No problem.
Tam chyba był drugi. Dobra, hyc przez okno i na imprezę. Łobodobo! Łobodobo wariatem w ścianę klubu. Tu.
My God, he vanished.
O! Mój Boże, zniknął! Ninja!
Vanished without a trace. I just had sarcasm. It was my intention. He thinks we're assholes. Or stupid. Let's pull him in and slit his belly open. Wait. Just a moment.
Jesteście idiotami. To nie zmienia. Uff. I'm alive. Czemu w tym miejscu musi być tak cholernie ciemno? Dobra, oszczędzaj tą baterię, bo zaraz się skończą. W takich właśnie miejscach chętnie witam coś, co nazywamy Quick Save'em, goddammit! Coś miałeś? Krótkofalówkę. Oczywiście nie podniesiesz, nie spróbujesz tutaj wezwać pomocy. Wiem, że były co prawda jakieś zapiski, że nie ma tutaj zasięgu i ogólnie jest przyjemnie, ale no wiesz, nie zaszkodzi spróbować. O mój Boże. Mhm. Jakiś akt zgonu. Wyjdźmy stąd. Ale to, co mi się podoba w tej grze, to jest bardzo fajny klimat, ale też śliczna grafika. No, grafika jest niesamowita jak na razie. Mm, Okej, dobra, wejdźmy tutaj. Jest oczywiście, oczywiście coś jest tam zamknięte. Czy nie możesz też cicho zamykać tych drzwi na przykład? Nie wiem, byłoby bardzo fajnie. Jest jakiś szyb. Um. Spodziewam się, że albo, że jeżeli szyb jest w ten sposób i biurko jest jeszcze w ten sposób przystawione, to będzie trzeba do czegoś to użyć. Hmm. Chciałbym najpierw może... Uuu, guziczek. Okej. Jest tu guziczek. Ja bym chciał jeszcze zobaczyć, czy da się... O właśnie. Zobaczę, co jest tam dalej jeszcze. Możliwe, że tam będzie coś ciekawego. Jakieś baterie albo coś.
Aha, tędy się nie da wyjść. Security tutaj jest jeszcze. I to jest wejście po tej stronie. Okej, a tu mogę się ten? Nope. Nie mogę. Więc tak. Drzwi są wyważone oczywiście. Te zamknijmy. Nie wiem, pewnie otworzę sobie tamtymi, tamtym przejście. Kliknijmy to. Nie. Holy shit! O, wiedziałem. Tu! Ty durniu! O, wiedziałem. Widzicie, jak ta klapa odpadła? Od razu wskazała drogę. Ale dyszy. Jeszcze jest za gruby, by cokolwiek zrobić. Aha. I co zrobisz? O, nic nie zrobisz. Jesteś do dupy. <laughs> Pajac. Młahaha. I co teraz zrobisz? Nic. Bo ja jestem wątły i szczupły i generalnie... O kurwa. Oh yeah. Brawo, Ragnar. Pomysł z szczekaniem tam był zajebisty. Wnioskując po dźwięku, stoi pode mną. Puść się, ty kretynie! What? What the fuck? Czemu tam to się od nie otworzyło? A, god damn it! Tak miało być? Powiedz, że tak miało być. Chyba tak miało być. Okej, czemu to kurwa gorąco jest? O mój Boże. Cudownie. Yeah! Trafiłem do Bigosu. Cudownie. Zapisane! Znajdź alternatywną drogę do łaźni. Achievement get! Okej, jakże w tym wspaniałym, ciemnym miejscu podziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hejka!